Cześć, nazywam się Tomek Jaroszek, a to jest podcast Nic za darmo. Rozmawiamy w nim prostym językiem o pieniądzach. Twoich pieniądzach. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć skomplikowany świat finansów i inwestowania, chcesz więcej oszczędzać i lepiej zarabiać, albo po prostu lubisz poszerzać horyzonty, to jesteś w dobrym miejscu. Znajdziesz mnie również na blogu i kanale YouTube'owym o nazwie Doradca T V. Nieco wakacyjny temat i pewnie spodziewalibyście się siedmiu finansowych podcastów, których słucham, ale o tym też troszeczkę dzisiaj opowiem. W tym odcinku jednak ważne jest to, żeby poszerzać horyzonty i patrzeć na świat troszkę szerzej niż tylko przez pryzmat właśnie tej jednej swojej wąskiej branży. Ja się zajmuję edukacją finansową, w związku z tym dużo czytam, dużo słucham, dużo oglądam właśnie o finansach, dlatego tym bardziej staram się sięgać coraz częściej też po treści rozwijające mnie w innych kierunkach, jak tylko i wyłącznie ten jeden. W związku z tym dzisiaj opowiem o kilku rzeczach. Po pierwsze, kilka słów o wspomnianych podcastach finansowych i samym fenomenie podcastów, żeby nie było. Drugi główny temat, czyli moje podcastowe, niefinansowe rekomendacje. I trzeci, prośba o rekomendacje od Was, bo na pewno polecicie mi i innym słuchaczom coś fajnego. Zaczynamy. Nic za darmo. Zaprasza Tomek Jaroszek. Podcast to jest bardzo intymna forma komunikacji, w której po iluś tam odcinkach mamy wrażenie, że dosłownie znamy już osobę, która mówi do nas godzinami. Tu musi powstać pewna narracja, musi powstać taka więź ze słuchaczem i podcaster musi przekazać wiedzę lub zainteresować tematem pozbawiony wielu narzędzi, pozbawiony obrazu, tych wszystkich efektów, fajerwerków, bajerów, w moim przypadku na przykład wykresów. I jeszcze musi tę uwagę przytrzymać dużo, dużo dłużej. To nie jest TikTokowe sześćdziesiąt sekund, ale czasem nawet godzina albo dwie. Zauroczyła mnie ta forma i między innymi dlatego sam zdecydowałem się na podcast Nic za darmo. I wiem, że to była dobra decyzja, bo wiele osób chce się uczyć finansów właśnie w tej dosyć intymnej formie, ze słuchawkami na uszach. Ja też słucham podcastów finansowych, tyle tylko, że w Polsce większość autorów znam osobiście. Nasze środowisko, czy blogerów finansowych, czy także dziennikarzy finansowych za duże nie jest. Moglibyśmy sobie zrobić jedną imprezę i zmieścilibyśmy się pewnie wszyscy w jednym lokalu. To jedna sprawa. A druga sprawa, to muszę przyznać, że jest coś, co mi się troszkę nie podoba w polskich podcastach, w wielu podcastach, bo te, jakby to powiedzieć, są elementem innego dzieła albo są produktem wtórnym.
I ja to absolutnie rozumiem, ale żebyście dobrze zrozumieli, że nie, nie zawsze taka forma to jest sto procent z podcastów w podcaście. Przykładowo, wtorki z finansami Marcina Iwucia często oglądam w formie wideo, więc podcast już dla mnie nie będzie. Mateusza Samołyka z Inwestomatu lubię czytać, ale podcast, w którym ta treść jest podana po prostu w formie audio, nie jest już dla mnie tak atrakcyjną treścią. I tak dalej. Michał Szafrański już podcastów nie robi od bardzo dawna, a teraz dosłownie przeszedł na blogową emeryturę. Maćka Samcika dużo częściej czytam niż słucham. No i co? Zostaje mi właściwie pula podcastów ze studia Voice House, bo tam faktycznie i ekonomicznie, i technologicznie zawsze wpada mi w ucho. Czasem wpadnie strefa inwestorów, świetne, pogłębione rozmowy i właściwie już można się otwierać na świat. A tam dopiero sky is the limit. Ciężko jest coś wybrać, bo jest naprawdę bardzo, bardzo dużo możliwości. No, świat finansów w języku angielskim jest dużo bardziej rozbudowany, jeśli chodzi również o sferę podcastową i tutaj zawsze Was będę do tego zachęcał. Jednak y, dzisiaj wspomniałem troszkę o podcastach finansowych, ale clue tego tematu to są podcasty niefinansowe, bo tych też staram się słuchać i po prostu już nie tyle z czystej ciekawości i przyjemności, ale po prostu dla poszerzania horyzontów i dla takiego rozwoju intelektualnego. To jest dla mnie bardzo istotne, żeby nie zamknąć się w swojej bańce. No i oczywiście niektóre ym, branże pięknie się łączą i ta wiedza szeroka ym, i umiejętność y, takiej syntezy, analizy tego wszystkiego, no po prostu w życiu, w biznesie y, moim zdaniem jest bardzo, bardzo fajną umiejętnością, a do tego trzeba mieć szersze horyzonty niż faktycznie tylko i wyłącznie siedzieć w swojej branży. Dlatego dzisiaj kilka rekomendacji wakacyjnych, na pewno coś Wam wpadnie w ucho. Po kolei. Zacznijmy dosłownie od podcastu roku, bo chyba dwie takie nagrody zdobyła w ostatnim czasie Karolina Głowacka i jej Radio Naukowe. Podcast absolutnie genialny, prowadzony przez bardzo doświadczoną dziennikarkę naukową, którą możecie doskonale znać z radia Tok F M. Jest współautorką trzech książek popularno-naukowych i prawdziwą pasjonatką tego, co robi. To jest bardzo ważne i to słychać w każdym programie. Jest też w stu procentach profesjonalistką, no i prywatnie cudowną osobą. Tu przyznaję, że mam troszeczkę przywilej powiedzieć o niej kilka ciepłych słów, bo znam ją osobiście od lat, bo razem studiowaliśmy na Uniwersytecie Warszawskim. Tam się zaprzyjaźniliśmy i ta znajomość przetrwała lata. Zaczynaliśmy jako osoby, które kochały swój wymarzony dziennikarski zawód. Od tamtego czasu media mocno ewoluowały, no i jak sami słyszycie, ja już raczej używam od lat słowa bloger niż dziennikarz, ale faktycznie standardów dziennikarskich staram się mocno trzymać, bo to jest bardzo, bardzo ważne. W każdym razie w przypadku podcastu Radio Naukowe będę jak ten Wałęsa z memów, Ja wtedy Karolinie powiedziałem: Karolina, ty musisz kiedyś mieć swój podcast. No i tak oto mamy Radio Naukowe, ponad sto odcinków, radio, którego bym słuchał zdecydowanie, nawet gdybym Karoliny nigdy nie poznał, bo jest to podcast absolutnie wyśmienity. Przeróżne naukowe tematy wyjaśnione przez osoby, które niełatwo znaleźć w mediach, bo tam są prawdziwi naukowcy z całej Polski i nie tylko. Znajdziecie tam osoby wybitne z przeróżnych uniwersytetów, a rozpiętość tematyczna naprawdę zrobi wrażenie. Karolina prowadzi podcast bardzo profesjonalnie, ale też bardzo wkręca was w ten temat, bo sama jest ciekawa świata, więc autentycznie to się po prostu czuje, że te rozmowy są wciągające słuchacza, bo i prowadząca jest ciekawa każdego zdania, które wypowie jej rozmówca. No i druga sprawa, naprawdę zna się na tym, o czym mówi. Jest wyczulona na wszelkie pseudonaukowe teorie, doskonale sprawdza fakty i jest przygotowana jak mało kto do swoich wywiadów. Znajdziecie tam materiały o powstaniu czarnej dziury, o zwyczajach godowych owadów, o fascynującym świecie grzybów, minerałów, archeologii, historii, no i jeden z moich ulubionych, religii. Bardzo, bardzo ciekawe dyskusje na ten temat. Mogę śmiało powiedzieć, że ten podcast naprawdę otwiera oczy szerzej na świat i wzbogaca intelektualnie, a Charlie Munger powtarzał zawsze, że trzeba łączyć różne dyscypliny i cały czas te horyzonty poszerzać, bo dzięki temu można być lepszym inwestorem, lepszym biznesmenem, no i po prostu lepszym człowiekiem. Gdyby Charlie Munger słuchał podcastów i znał język polski, to raczej nie mam wątpliwości, że mógłby słuchać radia naukowego. Podcast numer dwa to właściwie taki król podcastów. Nie wyobrażam sobie, że można go nie słuchać. Tim Ferriss, autor kilku bestsellerów, w tym czterogodzinnego tygodnia pracy, jednej z moich ulubionych książek biznesowych. No i jedyny na tej krótkiej dzisiejszej liście podcast anglojęzyczny. To już nie mam żadnych szans na regularność, bo jego podcasty Tim Ferriss Show czasem to jest godzinka, ale czasem to są trzy godzinki. Większość materiałów to jest mała intelektualna uczta i fakt, że są po angielsku, siłą rzeczy sprawia, że ja muszę się dużo mocniej skupić. Ja tak zresztą mam, że potrafię odpłynąć myślami, jak słucham podcastu i na przykład, nie wiem, biegnę na bieżni jednocześnie, więc tym bardziej tutaj jest to skupienie nieco większe i czasami dzielenie sobie każdego odcinka na, na kilka części. W bibliotece znajdziecie ponad sześćset odcinków, więc naprawdę jest w czym wybierać, nawet jeśli teraz dopiero stwierdzicie, że zaczynacie. Tim Ferriss to jest niby taki one-man show, ale stoi za nim potężna maszyna produkcyjna. Jak słuchacie jakiejś rozmowy, to ona była nagrywana wiele tygodni wcześniej, montowana bardzo profesjonalnie, poprzedzona ogromną pracą kilku researcherów. Ba, nawet gość podcastu dostaje od Ferrissa mikrofon pocztą, żeby mieć idealny sprzęt do wykonywania nagrania na odległość.
Gruba akcja, co? Takiego podcastu w Polsce absolutnie nie ma. To jest biznes naprawdę gigantyczny, bo chyba top trzy pod względem słuchalności na kuli ziemskiej, ale zakres tematyczny jest bardzo, bardzo szeroki i dzięki temu każdy znajdzie coś dla siebie. Przykładowo, fantastyczna rozmowa z Arnoldem Schwarzeneggerem. Bardzo miło wspominam show z Neilem Gaimanem. Ostatnio słuchałem na raty świetnej rozmowy z Morganem Houselem, autorem Psychologii Pieniędzy. To jest jedna z tych książek, którą wrzucaliśmy do naszego sklepu Milion Kroków i chcieliśmy ją sami wydać, ale nie udało nam się, po prostu ktoś nas ubiegł. Także są trochę treści finansowe, oczywiście znajdziecie ludzi ze świata Wall Street, znajdziecie fundusze, startupy, znajdziecie świat krypto, bardzo pogłębione rozmowy, powiedziałbym, że często nawet dużo bardziej pogłębione niż w mediach finansowych. Tim Ferriss jest niesamowicie dociekliwym gościem, więc to nie są z reguły takie pytania, które usłyszycie w standardowych audycjach radiowych. To będą pytania wybijające trochę gościa z rytmu albo wchodzące bardzo, bardzo głęboko w jakiś temat, gdzie normalnie no, nikt nie ma takiego czasu antenowego. W którymś z materiałów też padło, że te rozmowy, które są bardzo, bardzo długie, to są te rozmowy, które po prostu wyszły najlepiej, bo jak jest jakaś rozmowa godzinka, to z reguły tego materiału nie mogli nazbierać. Po prostu gdzieś tam gość nie wkręcił się w rozmowę. Także jak się słucha trochę Tima Ferrissa, to w pewnym momencie się poznaje, kiedy on sam jest zachwycony rozmówcą i tym, jak wiele się może od niego dowiedzieć. Ostatnio nawet Mark Zuckerberg odwiedził ten podcast, żeby opowiedzieć trochę o swojej wizji Metaverse. I tu też wielki szacun za wywiad, zupełnie inny niż wszystkie. Było słychać, że nawet tak doświadczony zawodnik czasami się stresuje rozmową, no bo jednak to jest jeden z najpotężniejszych i najbogatszych ludzi na świecie, ale sam podcast wyszedł naprawdę fajnie. Oczywiście, trudności są tu dwie, są to materiały piekielnie długie i wymagające ze względu na język angielski. Niemniej jednak zdecydowanie polecam przejrzeć po prostu tę bazę i zobaczyć, jakie tematy mogą Was zainteresować. Być może to będzie wakacyjne odkrycie podcastowe, jeśli jeszcze Ferrissa nie słuchaliście. Raz w tygodniu mam też taki rytuał, że idę sobie na siłownię i odpalam w słuchawkach Stan po burzy. Tutaj się czołgam na bieżni albo podnoszę hantle czy sztangę, a w uszach mam polityczne intrygi, czyli duet Andrzej Stankiewicz i Agnieszka Burzyńska. To są bardzo doświadczeni dziennikarze i oni tworzą razem takie słuchowisko polityczne. Dzisiaj to jest duet Onet i Fakt, ale przyznam szczerze, że marki nie mają tutaj dla mnie dużego znaczenia, bo kilka lat temu byłby to duet Rzeczpospolita i Wprost, jeśli mnie pamięć nie myli. Poza tym Andrzej Stankiewicz ma też swój świetny program w Radiu Z i no generalnie są to osoby bardzo doświadczone, z dosyć dobrą pamięcią i jeszcze lepszymi notatkami. Ja się staram troszeczkę chociaż odcinać od tego politycznego bełkotu, który jest przez cały tydzień jak dosłownie maszyna w różnych mediach. Poza tym też jako były dziennikarz, no troszkę wiem, jak to działa z tymi przekazami dnia, z tymi tematami zastępczymi, z całym tym szumem, więc szukam trochę treści, które pokazują gdzieś jakieś drugie dno, jakieś połączenia, zależności, o których normalnie nie przeczytam, normalnie nie usłyszę, albo to przegapiłem.
I oczywiście takie syntezy, tłumaczenie co z czego wynika i tak dalej. No tutaj jest bardzo wysoki poziom łączenia faktów. No i jedno też muszę przyznać, co ja akurat bardzo doceniam, są zaszufladkowani jako antyrządowi, no bo Onet i Fakt, no i bardzo mocno oczywiście wyciągają wszystkie niewygodne fakty, niewygodne afery czy niewygodne starsze dokumenty, ale tak z mojej perspektywy długoterminowego słuchacza to opozycja tam równo też dostaje i to często co odcinek. Bardzo fajne jest to, że tam kluczowe są konkrety, a jeśli gdzieś pojawia się plotka, pogłoska czy coś takiego, to jest to wyraźnie oznaczone. To tak jakbyście mieli w podcaście po prostu uwaga reklama i leci reklama, to tutaj uwaga plotka, nie mamy potwierdzonej informacji, ona dopiero się pojawia, skąd wynika i na jakiej zasadzie to jest istotne w danej narracji. Więc jeśli ktoś się polityką interesuje, no to pewnie po te treści gdzieś tam co jakiś czas sięga. Zobaczymy, jaka będzie przyszłość podcastu, bo akurat Agnieszka Burzyńska jest teraz zawieszona i tam są jakieś sprawy do wyjaśnienia w redakcji. Um, aczkolwiek tu przyznaję, że ten program raczej słucha się dla Andrzeja Stankiewicza, którego ja osobiście w takim moim prywatnym rankingu rzetelności dziennikarskiej stawiam bardzo, bardzo wysoko. No a jeśli chodzi o takie dziennikarstwo polityczne, to za Andrzejem to jest przepaść rozmiarów kanionu. Generalnie chodzi mi o to, jak punktuje datami, kwotami, dokumentami polityków. Tutaj naprawdę mam taką pewność, że jest to wszystko poparte rzetelną argumentacją. Jakoś ostatnio dużo dziennikarzy zapomina o tym i jest tam bardzo dużo opinii własnych, co oni tam myślą, jak co jest ich zdaniem i tak dalej. No a u Andrzeja jak się to zdanie pojawia, no to zaraz później pojawia się dosłownie teczka kwitów, dlaczego taka opinia, a nie inna. Więc jeśli was interesuje jakieś takie polityczne dywagacje, czy coś się tam w ogóle w polskiej polityce dzieje, to Stan po burzy w jedną godzinę w tygodniu może wam bardzo dużo rzeczy pokazać. Czwarty podcast to Ośrodek Studiów Wschodnich O S W. Właściwie to stał się takim dosyć ważnym podcastem na mojej liście po wybuchu wojny, ponieważ wielu zależności geograficznych, geopolitycznych, kulturowych i tak dalej, no po prostu nie znam, a już na pewno nie znam na tak głębokim poziomie, jak chciałbym znać. I ten podcast prawie w każdym odcinku mi uświadamia, jakie akurat tutaj mam braki. To jest to, o czym często mówię, że jest taki big picture, czyli szerokie spojrzenie na świat, a już na pewno wyjście poza interesowanie się geopolityką na poziomie Twittera, gdzie ktoś tam próbuje w sto czterdzieści znaków pokazać nam, jak działa świat. Media też często nie spełniają tej roli. Pamiętam, jak czytałem o wyborach prezydenckich we Francji i w niewielu miejscach w ogóle mogłem czegoś się dowiedzieć o polityce francuskiej i na przykład specyfice ich kampanii wyborczych. Ot taki przykład, jeśli chcemy wyjść troszeczkę poza świat. No i też było sporo badań, że w takich mainstreamowych kanałach my się po prostu nie doszukamy dużo zagranicznych treści, bo masowego odbiorcy to nie interesuje. Dlatego mamy takie świetne kanały jak Raport o stanie świata czy Dział Zagraniczny, które faktycznie no, docierają do dużo głębszych treści i ten słuchacz zainteresowany mocno tematem jest w stanie płacić za te kanały tak, że te kanały mogą się utrzymać jako świetnie funkcjonujące redakcje. Ale podejrzewam, że te treści w mainstreamie nigdy nie byłyby w stanie zarobić po prostu takich pieniędzy i sporo badań było w Polsce na ten temat. Nas po prostu świat mało obchodzi, jakkolwiek to smutno brzmi. Szczególnie w wszystkich tych głównych wydaniach informacyjnych, no ten nacisk na Polskę jest bardzo, bardzo duży. Nawet jak coś się ważnego dzieje na świecie, to też nie można przesadzić z czasem antenowym, bo badania pokazują, że to spada zainteresowanie Polaka tym, że coś tutaj obok się wydarzyło. No a najważniejsze, żeby jeszcze w tym newsie z zagranicy było to, jak to się ma do polskiej sytuacji. Więc my jesteśmy mocno sfokusowani na to, co się dzieje tu i teraz. Inny przykład. My produkujemy ustawy jak szaleni. No, potrafimy spontanicznie pod wpływem jednego badania opinii publicznej wywalić założenia z wielu lat pracy, zastąpić to jakąś nową ustawą. Tu mrugam trochę w stronę nadchodzącej zmiany WIBOR-u, no ale jak coś takiego widzą na przykład w Niemczech, to się po prostu łapią za głowę. No, znaczy złapaliby się, bo generalnie oni nie widzą takich rzeczy na co dzień. Oni tworzą prawo zupełnie inaczej, bo mają też inną kulturę polityczną, inne procedury, inaczej budowane są koalicje i inaczej patrzy się na proces legislacyjny. Bez tej wiedzy jest nam łatwo porównywać Polskę do Niemiec i później jak się okaże, że takie porównanie nie ma sensu, no to dopiero wtedy te ważne, istotne tematy kulturowe i tradycja i to, jak się tam buduje polityka, jak się buduje prawo, pokazują, że wszystkie takie proste rzeczy no absolutnie nie mają racji bytu, ale dobrze brzmią. Takie rzeczy dowozi właśnie Ośrodek Studiów Wschodnich. Przykładowe tematy z ostatnich miesięcy. Czy Turcja zablokuje wejście Finlandii i Szwecji do NATO, Niemcy w obliczu kryzysu globalizacji, dlaczego Macron dzwoni do Putina i tak dalej. Bardzo, bardzo ciekawa rzecz, ale kilka słów jeszcze o twórcach, bo to jest ciekawy przykład twórczości instytucji. U nas tego wcale nie jest tak dużo. Sam ośrodek powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku jako jednostka budżetowa administracji publicznej. Tu się już muszę posiłkować notatkami. Państwową osobą prawną stał się w roku dwa tysiące dwunastym, a jego głównym zadaniem jest opracowywanie i udostępnianie organom władzy publicznej informacji o istotnych wydarzeniach i procesach politycznych, społecznych, gospodarczych w otoczeniu międzynarodowym Polski. Przygotowywanie analiz, przygotowywanie ekspertyz i studiów prognostycznych. Obecnie obszar zainteresowań obejmuje Rosję, Kaukaz, Azję Środkową, Europę Środkową i Wschodnią, Bałkany, Niemcy, kraje nadbałtyckie, Chiny, Turcję i Izrael. To jest też ważne, bo znowu my jesteśmy bardzo często w mediach na ten ym, zachód Europy, jak już się pojawia, albo właśnie na to U S A. Często też y, w takim porównaniu, czyli my te kraje rozwijające się, aspirujące do rozwiniętych, oni te rozwinięte i tak dalej, no ale w tym naszym najbliższym otoczeniu często kraje są zupełnie oczywiście inne. W ośrodku pracuje na stałe kilkudziesięciu analityków, a ich podstawowa działalność jest w całości finansowana ze środków publicznych. No i jak to w tych wspomnianych tutaj podcastach, jest tutaj dużo merytoryki, a nie tylko opinii. Opinii już powiedzmy, że mamy aż czasami przesyt w internecie. A na koniec wychodzimy z geopolityki, z tematów wojennych i powiedzmy sobie szczerze, nieco dołujących. Piąty podcast to czysta rozrywka z merytoryką i biznesem Polska w grze. Inwestorzy może już ten podcast kojarzą, bo kiedyś go wspominałem i z prowadzącym podcastu sam przeprowadzałem wywiad, był on też prelegentem konferencji Game Dev Investor, którą organizowałem. To jest Mateusz Witczak, dziennikarz, który swoją pasją do tego zawodu mógłby podzielić się z niejedną całą redakcją. To jest chyba jedyny podcast w Polsce, który jest w stanie tak dobrze pokazać jakąś branżę od środka. Ja inwestycyjnie oczywiście na gamedev patrzę od wielu lat w portfelu, teraz też wcale się nie zniechęciłem, to nie jest tak, że ja nie mam game devu w portfelu, bo jest bessa i w ogóle nie wierzę w to i tak dalej, absolutnie nie. Więc to mnie ileś lat temu skłoniło do szukania przeróżnych treści, żeby poznać po prostu, jak ta branża działa od środka, a nie tylko jak tam tworzą grę, wypychają ją, jak się monetyzuje i tak dalej. No nie, chciałem czegoś więcej. I tak oto trafiłem na ten podcast. Chciałem poznać ludzi, którzy stoją za tymi spółkami, które tworzą gry. A tam odkryłem, że mogę się dowiedzieć jeszcze więcej o samym świecie gier, graczy, społeczności, dużych firm i małych firm. Można było posłuchać nie tyle prezesów spółek, którzy sobie planują, czy będzie dywidenda, czy nie, ale twórców gier, którzy pokazują, jakie są wyzwania w trakcie produkcji, w trakcie dużej produkcji gry, która no, od, od niej w zasadzie zależą często te miliardy wyceny, jak już przekonaliśmy się w ostatnich latach. Więc troszeczkę inaczej patrzy się na całą tę branżę, kiedy się ją po prostu lepiej zrozumie. Zresztą to chyba do każdej branży zdanie pasuje. Bardzo przyjemny podcast. Na pewno mocno pomaga ogromna znajomość branży przez prowadzącego, jego komentarze uzupełniające, dopowiedzenia, takie rozjaśnianie definicji, więc tak Mateusz po dziennikarsku nie tylko pilnuje, żeby słuchacz nie zgubił się po drodze, a nawet jak gdzieś zaczyna się gubić, to od razu bardzo szybko zostanie przez prowadzącego naprowadzony na dobre tory. Znajdzie się oczywiście wyjaśnienie każdej definicji, która mogła zabrzmieć troszeczkę obco i tak dalej, więc Mateusz robił tutaj fascynującą robotę. Na pewno podcast dla osób pracujących w branży game dev, dla inwestorów, też pewnie dla graczy, nawet takich niedzielnych jak ja. Będzie to po prostu fajna rozrywka, żeby poznać jakiś sektor od środka. Może jeśli ktoś chciałby pokazać swoją branżę w ten sposób, to się zainspiruje tym, jak to można fajnie zrobić.
To jest moich pięć propozycji niefinansowych, chociaż gdzieś tam niektóre zahaczają czasem o moje tematy, ale musicie przyznać, że są z różnych bajek i łączą się niekiedy z tym, o czym mówię tutaj na YouTube, w wykładach czy różnych mediach. Bo moim zdaniem serio warto wychodzić ze swoich baniek i poszerzać horyzonty. Czasem posłuchać kogoś, z kim się kompletnie nie zgadzacie, ale poznajecie wtedy jego argumentację. Można się czasami przekonać, że nasza bańka jest w błędzie, ale dopiero wtedy jest prawdziwy szok. Tylko żeby każdemu raz się chociaż przydarzył, to może byśmy wszyscy zrozumieli, jak te bańki społecznościowe w ogóle działają, bo aktualna technologia sprawia, że no niestety, jak słuchacie podcastów finansowych, dostaniecie w algorytmach więcej podcastów finansowych i po te zupełnie inne będziecie musieli sięgać sami, bo algorytmy zapędzają nas tam, gdzie wydaje im się, że nam się spodoba i że spędzimy tam więcej czasu. A czas jest absolutnie dla algorytmów najważniejszy. Ich interesuje, czy zostaniemy na platformie, a nie czy poszerzymy horyzonty. Te musimy poszerzać sami. A na koniec, może wy mi coś zaproponujecie. Jestem bardzo otwarty i chętnie posłucham czegoś nowego, szczególnie w wakacje, więc wielka prośba, napiszcie w komentarzu na YouTube, może zrobimy jakąś fajną listę polecanych audycji, a ja trzymam kciuki, że znajdziecie chwilę, żeby wypróbować kilka moich rekomendacji, bo piękny jest ten świat podcastów, bardzo różnorodny i każdy, naprawdę każdy znajdzie coś dzisiaj dla siebie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, a ja tymczasem zapraszam Cię również na bloga Doradca T V i kanał YouTube o tej samej nazwie. Znajdziesz mnie na Facebooku jako Doradca T V i na Twitterze jako Tomasz Jaroszek. Jeśli chcesz zasugerować mi jakiś temat lub po prostu przedstawić się jako słuchacz i napisać mi coś od siebie, to służy do tego specjalny adres e-mail podcast małpa nic za darmo kropka p l. Mówił Tomek Jaroszek, zapraszam serdecznie na kolejne odcinki podcastu Nic za darmo.